Siemaneczko kochani. Mam dwa koty i jest aktualnie ciężko. Ci, co są na Instagramie, wiedzą, że jest nowy kotek. Uwaga, prezentuję wam Kiarę. Tak, jest, jest prześliczna. Ja się w niej zakochałam po prostu. Popatrzcie na ten pyszczek. No, wita się z wami. Naprawdę, ja się za te vlogi wezmę w końcu. Ja naprawdę pokażę wam <laughs> fajne rzeczy za niedługo. Ale dajcie mi czas, bo dopiero się ogarniam. Już nie będę męczyć Kiary. Takie imię też w ogóle najbardziej mi się spodobało, bo na Instagramie was pytałam o imię. No i jeszcze z nowości mamy ledy w końcu w studiu. Fajnie, nie? Fajnie, że ledy i w ogóle fajnie. Jeśli chodzi o kotki, no to Kiara budzi mnie o trzech nocy, bo tyle ją mam. Około szóstej. Pierwsza noc była najgorsza, bo nie dałam prawie w ogóle spać. Druga była troszkę lepsza, a dzisiaj o dziwo spała do szóstej. Później jeszcze chyba o ósmej zasnęła czy coś takiego, więc też dała mi się całkiem wyspać dzisiaj. Nie zapominam o kropeczce. Kropeczka tam sobie jest dalej. Naprawdę staram się im dawać tyle miłości, ile mogę, ale nie zawsze mi to wychodzi. Ale w ogóle jak wzięłam małą i później kropkę, to kropka wydawała się jak jakaś statua wolności. Taka wielka, ja nie wiem, o co chodzi. W sensie, no wiem, no bo ta jest malutka, nie? Ale naprawdę różnica jest ogromna i wcześniej wydawało mi się, że kropeczka to jest w ogóle taki malutki kotek, a jak wzięłam ją później, to ona jest ogromna. I ogólnie obrałam sobie jakąś ścieżkę w życiu. Zrozumiałam, że bardzo podoba mi się montaż i chciałabym iść jednak w ten montaż filmików, aczkolwiek szukam cały czas pracy, bo mój komputer nie nadaje się do takiego montażu, jak oczekują ludzie. Dawałabym z siebie naprawdę dużo <laughs> więcej, gdybym miała dobry komputer. A aktualnie podgląd wywala mi wtedy, jak dodam więcej efektów albo jakieś fajne przejścia. I nawet nie wiem, jak to wygląda, więc często robię na wyczucie różne rzeczy, dlatego też nie ma tego dużo, bo jeśli dodam dużo efektów, to w pewnym momencie moje filmy w ogóle nie chcą się ładować, zacinają się i tak dalej. I później przy renderze też to widać, więc y, aktualnie potrzebuję kilka tysięcy na nowy komputer i jest to spory wydatek. No ale poza tym, że mnie wysypało i mam leda, to nic się nie zmieniło od poprzedniego odcinka. Dalej nie wyszłam z domu. Myślę, że możemy wziąć kociaki na spacer, no i przed dom, ale wezmę je po kolei, a nie naraz, bo po prostu boję się, że nie poradzę sobie z nimi, pouciekają albo coś. Mamy kropencję i kupiłam jej ostatnio szelki takie z kaczuszkami. Są mega, mega słodkie. No i do tego była smycz, ale ja używam to jej z flexi, no bo po prostu jest długa i kropeczka ma więcej możliwości.
Co, wymęczona? Tak cię zmęczyło to wejście na dwie minuty. A druga dziewczynka sobie tutaj śpi. Nie chcę jej obudzić, więc mówię ciszej. Tak jak mówiłam, cały czas szukam pracy i jest ciężko. Ze sprzętem, który niby wyrabia, niby nie i wiele efektów nie można zastosować, jest po prostu ciężko znaleźć tą pracę, bo wiem, że pewne, pewnych zgłoszeń po prostu nie mogę przyjmować. Wiem też, że jest ta presja, że wiecie, tu rodzice każą, tu nie wiem, sami macie takie z tyłu głowy, że trzeba znaleźć tą pracę, ale pamiętajcie też, że jednak okres szkoły to mimo wszystko było od siedemnastu do dwudziestu lat waszego życia, dla niektórych nawet dłużej, więc naprawdę, jeśli chwilę odpoczniecie, jeśli tak jak ja na przykład nie idziecie na te studia, to pamiętajcie, że możecie ten miesiąc, dwa, czy nawet przez całe te wakacje jeszcze zrobić sobie taki czas dla siebie. Jeśli macie, wiadomo, taką możliwość, bo wiem, że nie zawsze jest to możliwe i na przykład w moim wypadku y, raczej staram się szukać tej pracy, ale też tak w miarę powoli. Chcę mm, też rozwijać się tutaj, bo to jest moja mega pasja i nawet jeśli nigdy nie będę mogła tego połączyć z pieniędzmi, to ja lubię to robić. No i mimo wszystko gdzieś powoli, bardzo powoli, bo nie mam, nie wiem, pomysłów jak Friz czy coś, to gdzieś tam powolutku ten kanał zaczyna rosnąć. Em, wiadomo, że nie jest to w tysiącach, ale powoli, powoli mm, staram się nie nakładać na siebie takiej presji i przyzwyczaić się do tego. I to samo życzę Wam, żebyście zna- odnaleźli to, co chcecie robić, zastanowili się i przemyśleli, jak chcecie, żeby wyglądało Wasze życie, bo mamy je tylko jedno i no fajnie by było je przeżyć tak, jak chcemy. Gdyby nie osoby, które otaczają mnie w tym momencie w moim życiu, prawdopodobnie bym nie nagrywała, nie odważyłabym się. Aktualnie mam fajne grono wokół siebie. Naprawdę to są osoby, które mnie boostują, rozmawiają ze mną, jak mam chwilę zwątpienia, więc to jest mega słodkie. Staram się jak najbardziej nastawić, że w przyszłości mogę traktować to jako pracę, jeśli się uda. Też właśnie to głupie gadanie ludzi wokół mnie sprawia, że średnio wierzę w to, ale staram się coraz bardziej wierzyć i nie poddawać. Nawet jeśli się nie uda, to się nie uda, a ja mam fan z tego, że mogę to nagrać, pogadać i wstawić. Byliśmy w ogóle ostatnio z Raniem w jakimś takim parku Lego, w sensie wystawa Lego, więc powrzucam wam tutaj rzeczy i w ogóle mega miejsce. Nie opłaca się iść na tą wystawę trzy D, ale reszta jest spoko. Tak więc to Lego to jest mega, mega miejsce, w ogóle tam są jakieś zadania i tak dalej. Co prawda to jest zabawa na pół godziny, bo nie ma tam nie wiadomo ile rzeczy, ale doświadczenie fajne. Powrzucam wam tutaj rzeczy, więc sobie zobaczcie. A ja teraz lecę na spotkanko.